dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące ósmego roku dwudziestojednoletni wówczas Rafał Owczarek z Trzebini uległ poważnemu wypadkowi samochodowemu. Miał złamane żebra, obojczyk, nogę i miednicę. Usunięto mu nerkę i śledzionę. Doznał obrzęku mózgu. Lekarze dawali mu znikome szanse. To cud, że przeżył. Był w śpiączce, która przerodziła się w stan wegetatywny. Chory potrzebuje codziennej rehabilitacji, która, tak jak i leczenie, jest bardzo kosztowna.
Syn jechał po dziewczynę do pracy, bo mieli za trzy dni jechać w Zakopane na wycieczkę. Bo on wcześniej przyszedł z tej pracy, no i jechał. To było tak po południu już późnym, no nie tak bardzo późno, ale po południu było. No i jak się to stało, to nie wiem, bo za nim jechał był wnuk mój i jechał drugim samochodem za nim. No i upłynęło może dziesięć minut. Wnuk dzwoni, babciu, przyjeżdżaj, mówi, pod kościół, bo Rafał miał wypadek. No ja pojechałam, no to już jakżem zajechała pod kościół, no to pod kościołem nikogo nie było, bo to było na tej ulicy za dworkiem zielenieckim. I patrzę się tam, a tam już karetka, on wcięty całkiem w samochód, samochód odwrócony w drugą stronę, z powrotem jakby chciał do domu jechać. Kupę krwi wszystkiego. A mnie się niedobrze zrobiło. Odsunęli mnie tam, co dali było, nawet nie pamiętam co było. Wiem, że mnie ktoś do domu przywiózł. Wnuk zadzwonił po, po matkę swoją, no po, znaczy po moją córkę i po zięcia do Dąbrowy, żeby przyjechali, bo Rafał miał wypadek. Oni przyjechali, wzięli mnie do szpitala, bo jego zabrali do szpitala. Lekarze no żadnej szans nie dawali. No ale z dnia na dzień, z dnia, no nieprzytomny, osiem miesięcy był na ojonie. Leżał w śpiące, po prostu w śpiące. Jeszcze jak do domu go przywiozłam, to mi się wydaje, że też był w śpiące. No ale teraz to już mówią lekarze, że to jest stan wegetatywny. No i widzę, że jest, no, no lepiej jest teraz, w tej chwili. Jaka pomoc? No te, co mam, no to na razie mi wystarcza. Dwie godziny mam z P C K siostrę. No to tak, wymyjemy, zastrzyk da, opatrunki pomoże pozmieniać, pościel zmienić. Także w tych dwóch godzinach się wyrabiamy. No i rehabilitanci, no to przychodzą na Pani Ola przychodzi na półtorej godziny, albo do południa dwa tygodnie, albo po południu. I pan Piotr przychodzi tak samo, codziennie półtorej godziny. A pan Michał w soboty i w poniedziałki przychodzi po godzinie. Ale każdy ma swoje inne ćwiczenia i widzę, że to pomaga Rafałowi tak. Dzięki tej rehabilitacji, to jeśli Rafałowi do głowy, że da rady wstać, to on może wstać i chodzić, bo nie ma żadnych przykurczy, nie ma żadnych odleżyn. Wszystko jest sprawne. Ale no, bywa różnie, raz lepiej, ale Rafał do tego mnie pociąga, że muszę być zdrowo, muszę chodzić, muszę pracować, muszę robić koło niego, wszystko zrobić. To mój obowiązek i to muszę zrobić. I to mnie trzyma. Bo pewno jakbym się położyła, to bym leżała.
Rodzinie Owczarków pomagają wszyscy. Do pomocy włączyli się także uczniowie i nauczyciele Zespołu Szkół Techniczno-Usługowych w Trzebini, szkoły, w której uczył się również Rafał. Młodzież nie tylko regularnie odwiedza starszego kolegę, ale także organizuje zbiórkę pieniędzy. Dla matki Rafała każda pomoc jest na wagę złota.
Wspaniali ludzie w tej szkole, nauczyciele. Teraz na święta jaką paczkę dostała, to mówię, święta mam z głowy, nie muszę nic kupować. No. Bardzo dobrzy ludzie, bardzo mili nauczyciele. No, no, znałam ich jako, jakbym chodziła na, wy, na wywiadówki. Ta pani, co była jego wychowawczynią, pani Mucha, no ona zawsze przyjeżdża z drugą panią, taki, taka pani Marajowa. Ta pani, co tu dzisiaj, nie wiem jak się nazywa, ale no, no przemiłe panie, przekochane. I to mnie wszystko podtrzymuje. To mnie cieszy, że mam ludzi, że nie jestem sama, że mi wszyscy chcą pomóc. A to trzyma człowieka, podtrzymuje na duchu. I, i, i to mnie podtrzymuje i zdrowia mi dodaje, i otuchy, i, i w ogóle ochoty do roboty, do wszystkiego.